Zawsze tam, gdzie ty.
Nie wiem jak wy, ale ja ten hit od Lady Pank to wrzucam do koszyczka z napisem ponadczasowe. Zawsze tam, gdzie ty, w Radiu Eska 2 za nami, a ja patrzę w kierunku naszego sąsiada, bo jest afera w Czechach. Pewien pan przegrał w Trybunale Konstytucyjnym sprawę o to, że urząd paszportowy zakazał mu uśmiechać się na zdjęciu właśnie do paszportu. Pan próbował tam tłumaczyć, że taki zakaz jest niezgodny z jego religią, bo on należy do kościoła uśmiechu. Ale jako że ten kościół nie jest prawnie uznany w Czechach, to już tutaj koniec tematu. Pan Czech to się musi w takim razie nauczyć uśmiechać tak, żeby nie było widać. No, czyli po polsku.
SK2.
Autopromocja.
Są takie sprawy, które od lat nurtują chyba wszystkich.
Czy to prawda, że będziemy teraz wiedzieli, ile zarabia kolega z pracy?
I takie, które po prostu muszą zostać wyjaśnione.
Przecież zwolnienie lekarskie nie oznacza, że taka osoba musi cały czas być w domu. No to jak to jest?
Każda wasza sprawa jest dla niego priorytetem.
Na kłopoty Jarząbek w Radiu SK2.
Masz trudną sprawę do rozwiązania? Napisz do Jarząbka.
O tym, jak sobie poradzi, usłyszysz codziennie po 16 tylko w Radiu SK2.
Autopromocja.
Reklama.
Jak święta, to RTV Euro AGD. Świąteczne okazje na produkty objęte promocją. Myjka do okien Kärcher. Do 35 minut pracy na baterii. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 299. Teraz za 249 zł. A dodatkowo od Mikołaja nie płacisz do maja. Do 50 raty 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Promocja ratalna tylko do wtorku. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Piotr Rubik w Gdańsku. Filharmonia Bałtycka, 8 stycznia. Piotr Rubik, czterech znakomitych solistów oraz wyjątkowi muzycy. Pierwszy koncert z nowej trasy Świat się nie kończy. Bilety już w sprzedaży w serwisie artbilet.pl. Gdańsk, Filharmonia Bałtycka, 8 stycznia. Na koncert zaprasza agencja Your Events Art oraz artbilet.pl. Mecenasem koncertu jest Amber Blue Wellness and Spa nad Bałtykiem. Skacz z radości codziennie, bez względu na wszystko. Jump City to gwarancja uśmiechu i dobrej zabawy. Wskakuj do nas. www.jumpcity.pl.
Ryba po grecku, karp po żydowsku, śledź po tatarsku, czyli święta po polsku. Zawsze z majonezem pomorskim, bo pomorski jak żaden inny majonez od lat dodaje świętom niepowtarzalnego smaku i stanowi dekorację świątecznych potraw. Majonez pomorski. Na święta ze smakiem od producenta Ocetix Grudziądz. www.ocetix.com.pl.
Cukiernia Jacek Placek. Świąteczne makowce, pierniki i inne słodkości z naturalnych produktów. Domowe ciasta z dostawą do domu i firmy. Zamów na jacekplacek.com.pl.
Marzenia się nie spełniają. Marzenia się spełnia. Po prostu idzie się do największego w Trójmieście salonu łazienek Bokaro. Wybiera się wymarzone płytki z najnowszych kolekcji polskich i zagranicznych producentów, stylową armaturę i zachwycające meble. Gotowe! Pięknych świąt z Bokaro. Gdańsk, Trakt Świętego Wojciecha 271.
Golec Orkiestra już 7 stycznia w Filharmonii w Gdańsku. Wyjątkowy koncert najpiękniejszych polskich kolęd i pastorałek w góralskim wydaniu. Gdańsk, 7 stycznia. Bilety do nabycia w serwisie artbilet.pl. Na koncert zaprasza agencja Your Events Art, artbilet.pl oraz Amber Blue Wellness and Spa nad Bałtykiem.
Nie odkładaj marzeń o nowym samochodzie. Odkładaj spłatę rat, a samochodem ciesz się już teraz. Wejdź na aaauto.pl i wybieraj z ponad 19 tysięcy aut dostępnych na każdą kieszeń. I z raportem stanu technicznego od Car Vertical. Lub odwiedź nasz salon. Gdańsk, Aleja Grunwaldzka 256. W AAA Auto odłożysz spłatę rat aż o 3 miesiące. Lub kupisz auto bez wkładu własnego. Nie czekaj, niech raty poczekają. A ty kup samochód już dziś na aaauto.pl.
To będzie ostatnia reklama.
Świąteczne zakupy robię w Lidlu. Dla wyjątkowych produktów i niepowtarzalnych świątecznych smaków. Już teraz z kuponem Lidl Plus. Wszystkie śledzie Nautica 50% taniej, drugi tańszy produkt. A tylko w piątek masło Extra Gold 83% Pilos 200 gramów. Cena przed obniżką 8,49. Teraz 4,99 za opakowanie przy zakupie trzech. Szczegóły promocji dostępne w aplikacji Lidl Plus. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest właściciel sklepów Komfort, dystrybutor asortymentu do łazienek, kuchni oraz podłóg i drzwi www.komfort.pl.
Najlepsze polskie hity.
Polskie hity.
SK2. SK2.